Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, już nie wiem którym haulu z Vinted. Uzbierała mi się kolejna paczka rzeczy, którą chciałabym Wam pokazać. Będzie tego bardzo dużo, więc nie przedłużam, tylko pokazuję. Tutaj oczywiście w klipie pionowym będziecie mieć przebitki strojów, które Wam za chwileczkę tutaj pokażę i omówię. Więc jeśli jesteście zainteresowani, zobaczyć chcecie to, co w mojej szafie nowego z Vinted się pojawiło, to zachęcam Was do oglądania dalszej części filmu. Można nawet powiedzieć, że jest to taki haul lumpeksowy, bo ja twierdzę, że Vinted to właśnie taki internetowy lumpeks, tylko że po prostu scrollujecie sobie rzeczy, których potrzebujecie. Jest bardzo łatwa, szybka wyszukiwarka, więc naprawdę można bardzo szybko coś upolować za grosze, więc to tyle tytułem wstępu. Jedziemy z pokazywaniem. Rozpocznę może od tego, co mam na sobie. Ta koszula wpadła do mojego, powiedzmy, koszyka vintedowego przy okazji, że tak powiem. Byłam zainteresowana u jednej dziewczyny takim golfem, który za chwilę Wam pokażę, bez rękawów, bo bardzo podoba mi się właśnie taki top z golfem bez rękawków i stwierdziłam, że jak on kosztuje 5 zł, to jeszcze coś tam, że tak powiem, dorzucę. Okazało się, że dziewczyna jest z Krakowa, więc odebrałam to osobiście, więc zaoszczędziłam na przesyłce i jest to taka koszula kopertowa z takim pięknym wiązaniem. Jak widzicie, on nawet przebija mi czarny stanik, myślałam, że nie będzie tego widać, ale miejmy nadzieję, że przeżyjecie. Przemyślana mega koszula, pasująca na mnie idealnie jak szyta, z bardzo szerokimi mankietami, które nie uciskają, można je również wywinąć, podwinąć i naprawdę pokombinować z tą właśnie koszulą. Ona ma tutaj jeszcze dodatkowo taki guziczek kryty, który sprawia, że ta koperta nam się nie rozkłada. Mamy tutaj też piękny kołnierzyk, jest jak widzicie w różowe paski na białym tle. No i to wiązanie jest również bardzo takie fajne do spodni z wysokim stanem, spódnic z wysokim stanem, no do jeansów można pokombinować, naprawdę mega wygodna, no mówię, jak na mnie szyta, więc wpadła do mnie, że tak powiem, przy okazji. I tak naprawdę od tej dziewczyny wzięłam trzy rzeczy, właśnie tą koszulę, to był prowoder tego, że właśnie zajrzałam do szafy tej dziewczyny, właśnie taki beżowy, jak nowy, chyba z mango, bezrękawnik w kolorze takim właśnie budyniowym, waniliowym, nie wiem jak nazwać ten kolor, ale jest to taka po prostu złamana biel i naprawdę bardzo spodobał mi się ten fason ubrań i stwierdziłam, że właśnie on chyba kosztował 5 zł, poszukam jeszcze innego. I też nowa z metką była jeszcze ta bluzka. Za te dwie, trzy rzeczy naprawdę zapłaciłam chyba 20 zł, więc fantastyczna sprawa. Bluzka z mango, taka podskakująca, jak widzicie, na lato, z podwójnej, że tak powiem, takiej podwójna warstwa jest tutaj wierzchnia z takimi rozportkami i taka, że tak powiem, bawełniana, troszeczkę cieńsza i prześwitująca pod spodem. Ja bardzo lubię właśnie tego typu falujące z większą ilością materiału topy właśnie na lato, więc ona również fantastycznie się u mnie sprawdzi. Ostatnio na takich po prostu, wiecie, blogach i instagramach modowych widzi się takie sweterki zapinane na guziczki i zapragnęłam również takowy posiadać i padło na taki kremowy, gładki ze złotymi, nie, ze srebrnymi guzikami z marki Reserved w rozmiarze M i fajny jest, ale dla mnie za mały, rozchodzi mi się na biuście, więc jako taka narzutka jak najbardziej się sprawdzi. Funkelnówka praktycznie nieśmigana, niezmechacona, niepoplamiona, więc tutaj pod tym względem jako taka narzutka bolerko fajnie się sprawdzi. No i będę szukać kolejnego, tym razem już chyba w rozmiarze XL, żeby po prostu był taki efekt oversize'owy, ale bardzo, bardzo fajny sweterek, zresztą widzicie tutaj z boku. W ostatnim haulu vintedowym pokazywałam Wam dwa sweterki, a nawet i trzy, taki lilowy, puchaty, że tak powiem, niebieski oraz żółty i bardzo spodobało mi się to, jak takie sweterki się prezentują i stwierdziłam, że zamówię sobie jeszcze jeden. Tym razem to jest taki bardziej miętowy kolor, pistacjowy. Pistacja jest chyba troszeczkę ciemniejsza, ale po prostu jest to ten sam po prostu model sweterka, który jest przemiły i nie wiem z jakiej firmy, ale ogólnie jest gładki, tylko takim dodatkiem tutaj z boku są te tutaj guziczki, więc wpuszczony w spodnie delikatnie na co dzień. Bardzo fajna sprawa, na wiosnę narzucamy tylko bezrękawnik i lecimy na spacer w miasto i jest nam bardzo wygodnie. Powiem Wam, że zakupiłam pierwszą vintage rzecz na Vinted. Była podpisana właśnie vintage i to naprawdę jest koszula Vintage, taka jak nosiły nasze mamy, babcie, w bardzo dobrym stanie, z przepięknymi guzikami, złoto, takimi perłowymi, z poduszkami tutaj, jak widzicie, z takiego bardzo delikatnego materiału, chłodzącego nawet można powiedzieć. Oczywiście metka jest wycięta, ale ogólnie pięknie na mnie leży i z takim bezrękawnikiem czarnym przepięknie wygląda. Tutaj będziecie mieć z innego filmu przebitkę właśnie z tym bezrękawnikiem klip, bo już stylizowałam tą koszulę właśnie z takim bezrękawnikiem. Kosztowała chyba 10 zł, jak nie mniej, i naprawdę bardzo ciekawy element. Można naprawdę zupełnie inaczej się wystylizować na co dzień, aniżeli w takie, że tak powiem, modne rzeczy, a vintage jest teraz w cenie. Ogólnie mam w tym filmie, w tym rzucie ciuchów z Vinted trzy pary spodni. Ostatnio psioczyłam Wam na dwie pary białych spodni, które miałam. Były to takie typowe biodrówki, ale do wszystkiego po prostu pięknie się prezentowały do tych rzeczy, które Wam w ostatnim haulu pokazywałam i stwierdziłam, że muszę zamówić sobie białe spodnie, ale tym razem z wysokim stanem. W chwili obecnej mam je na sobie, zobaczycie je tutaj w przebitce w całości i powiem Wam, że wszystko pięknie, dobrze leży. Stan jest wysoki, bo tym razem mam go nad pępek i lepiej się w nich czuję, aniżeli w tamtych biodrówkach. Ale są naprawdę mega ciasne, trochę tutaj w udach są przyciasne i w łydkach, więc to są takie naprawdę ekstremalne rurki, ale ogólnie nie jest źle, nie czuję się w tym źle, więc stwierdziłam, że nie będę ich, że tak powiem, upychać dalej, sprzedawać dalej, tylko będę w nich chodzić, bo białe spodnie nie ubiera się, że tak powiem, tak często, więc tutaj myślę, że fajną częścią garderoby one są i warto mieć właśnie białe spodnie w szafie. Następne dwie pary spodni, które Wam pokażę, obydwie kosztowały 14 zł, czyli za każdą parę dałam 7 zł od jednej dziewczyny za jedną przesyłką. Stwierdziłam, że biorę, po prostu miała tam mnóstwo spodni, więc nawet do niej napisałam, że ma raj spodniowy u siebie w szafie, więc tutaj pokażę Wam takie, można powiedzieć, to jest materiał jak w chinosach.
Z gumką tutaj, jak widzicie, są elastyczne w pasie. Z tyłu mają kieszonkę taką atrapową, prosta nogawka, wyższy stan, właśnie szukałam spodni z wyższym stanem i ogólnie bardzo podobne odszywałam ostatnio dla strefy kroju i szycia w kolorze czerwonym. Jeśli śledzicie mnie, no to na pewno je widzieliście, a te miałam dużo, dużo wcześniej, jeszcze nie miałam okazji ich wystylizować i tak dalej, więc tutaj prezentując Wam je, zobaczycie, co na górę do nich dobrałam, więc takie spodnie właśnie za 7 zł sobie nabyłam. Drugie są w kolorze takim beżowo, ciężko mi powiedzieć, ale są w takim kolorze kakałka, bym <laughs> powiedziała, o. Są w kolorze kakałkowym, też wyższy stan, złoty guzik, kieszenie na tyłku, prosta nogawka, taka do kostki, a ja spodnie w takiej długości bardzo lubię. Widać, że są noszone, ale nie są wytarte w kroku, więc jak za 7 zł myślę, że nawet do pomykania na co dzień fajnie się sprawdzą, więc super, super sprawa. Jedziemy dalej. To jest najnowszy łup z Vinted, koszula w panterkę. Ogólnie ta konkretna koszula, chyba 5 aukcji znalazłam z nią, więc mogłam sobie pożonglować cenami, że tak powiem. I jest naprawdę bardzo fajna, 100% wiskozy, 2 XL rozmiar, pięknie leży, ona jest raczej z tych krótszych niż dłuższych. Ogólnie no jest trochę sprana, widać, że była prana na pewno więcej niż 5 razy, niż 3 razy, więc tutaj no troszeczkę tutaj na tych czarnych plamkach jest to widoczne, ale ogólnie jeszcze ją, że tak powiem, ścioram, ściochram, jak zwał, tak zwał. Przepiękna, bardzo fajna, jak się wysłuży, zakupię kolejną, bo naprawdę i fason, i kolor robi robotę do jeansów na co dzień. Taka koszula i jesteście gotowe. Teraz będzie szał marynarkowy. Dziewczyny, poczyniłam zakupy marynarek oversize. Okazuje się, że w mojej szafie nie było marynarki czarnej, dlatego zakupiłam czarną marynarkę oversize. Ona jest dosyć spora, ale ona taka ma być po prostu, więc tutaj podciągamy rękawy i już się robi nam bardzo fajny efekt, może nie do tej koszuli, ale ogólnie super sprawa. Kieszenie, dwurzędówka i ogólnie jeśli chodzi o marynarki dwurzędowe, no to zainspirowała mnie Shiny Syl, więc tutaj to jest jej taki, jak to ona mówi, shiny mundur, i stwierdziłam, że no czarną marynarkę w szafie trzeba mieć. Ona jest raczej taka bardziej sportowa, Do Adidasów fajnie będzie wyglądać na chłodniejsze dni zamiast płaszcza albo nakrycia wierzchniego, więc tutaj czarna, nie wiem z jakiej firmy ona jest, rozmiar 42, fajna, bo sięga do połowy uda, więc pod tym względem jestem bardzo zadowolona. Kosztowała mnie chyba 25 zł. To nie jest ostatnia marynarka, którą Wam pokazuję, ponieważ mam jeszcze dwie. Mianowicie kolejna beżowa marynarka, którą przed chwileczką wyprałam i odprasowałam. Jest przemiła w dotyku, jeśli chodzi o materiał. Będzie się mega gniotła, ale po prostu ma idealny kolor, idealny krój. Też jest dwurzędowa z H&M-u, rozmiar 42 i do jeansów, do zwykłego topu, jak widzicie, mega jest superowa, taka jakby ala lniana, bo nie jest taka sztywna jak ta czarna, więc tutaj pod tym względem też udało mi się wyhaczyć perełkę. Chyba 25 zł też za nią dałam, myślę, że 30 zł na pewno nie zapłaciłam za te marynarki, więc super sprawa, ją od razu tutaj odwieszam na krzesło. A pierwszą marynarką, którą zakupiłam, bo oczywiście jak widzicie szukałam beżowej marynarki, której też w swojej szafie nie miałam, padło na marynarkę ze Stradivariusa w rozmiarze L i ona też jest fajna, ale jest dla mnie, że tak powiem, taka za bardzo przylegająca, taka bardzo oficjalna, więc nie wiem, czy ją zostawię w szafie. Fajnie wygląda, ale to nie jest ten efekt, którego szukałam. Tamta wcześniejsza prezentowana właśnie spełnia moje oczekiwania. Ta ma tutaj też delikatne poduszki. Dajcie znać, co mam z nią zrobić. Ona jest też z takiego delikatnego, nie typowo marynarkowego materiału, więc tutaj też się będzie gniotła. I ona jeszcze ma tutaj wywijany rękaw z podszewką w paseczki, więc można tutaj efekt mieć jeszcze taki dodatkowy, jeśli chodzi o rękawy. I ona jest też krótsza, bo taka właśnie w pas, więc dwie takie beżowe marynarki są w chwili obecnej w mojej szafie, więc nad tą się jeszcze zastanowię. A na koniec dwa okrycia wierzchnie. Trencza nie pokazałam Wam w ostatnim haulu, a mam już go w szafie, no na pewno ze 2 miesiące, więc tutaj był to naprawdę super łup, bo dałam za niego chyba 20 zł. Jest to trenczyk z H&M-u. Już w sumie mogliście go widzieć, bo w jednym z Filmów z serii Wybierz stylówkę Wam prezentowałam do dresów go, więc jak widzicie, jest to taki trencz o naprawdę klasycznym kroju, bardzo, bardzo porządny, z brązowymi guzikami. Powiem Wam, że kolor nie do końca mi leży. Będę szukać jeszcze takiego typowo trenczowego koloru szaro-beżowego, więc tutaj na pewno drugi trencz będę poszukiwać, ale ten jak najbardziej spełnia moje oczekiwania. Długość do kolana, chociaż marzyłby mi się taki do pół łydki, więc tutaj zobaczymy, co uda się upolować. H&M, chyba rozmiar 40, parę centymetrów ze mnie ostatnio zeszło i już czuję, że tutaj w ramionach leży dużo, dużo lepiej, więc ten trencz, mówię, już miałam w poprzednim haulu vintedowym, gdy nagrywałam go, ale zapomniałam Wam go pokazać. A trencz jest takim klasycznym, jeśli chodzi o garderobę, elementem, więc tutaj myślę, że warto w taki trencz zainwestować i zakupić albo z drugiej ręki, albo w pełnej cenie. I ostatnia rzecz, którą Wam pokażę, będzie to futerko. I to futerko raczej będę nosić no, na jesieni. Myślę, że wtedy będzie jeszcze lepiej leżało niż teraz. Już taki kożuszek, ramonesko kożuszek Wam pokazywałam, ale stwierdziłam, że jeszcze czegoś innego poszukam i zapłaciłam za niego 30 zł. Dziewczyny, po prostu rozmiar 40, kolor taki typowy wielbłądzi. Taki kamelek tutaj występuje z tym takim charakterystycznym paskiem z klamrą. I ogólnie rzecz biorąc jest cała wyściełana takim misiem w środku, również w kolorze takiego ciepłego beżu. Muszę ją oddać do pralni, więc jeszcze tutaj ze 3-4 dychy na pralnię muszę zainwestować, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że super, super część garderoby na jesień i będę na pewno w nim pomykać właśnie, gdy będzie chłodniej, bo na wiosnę powiem Wam, że taki kożuszek się gryzie, że tak powiem, świadomości, przynajmniej mi, więc tutaj dajcie znać, czy też tak macie. Mnóstwo ubrań Wam pokazałam. Dajcie znać, która część z tego haulu Wam się najbardziej spodobała. I mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Na dole pod filmem podlinkuję Wam wszystkie dotychczasowe nagrane przeze mnie haule vintedowe, żebyście mogli szybciej złapać, bo odnaleźć się, że tak powiem, w gąszczu moich filmów, a Vinted Wam z całego serca polecam, bo jest to naprawdę bardzo fajna Fajny sposób na wymianę szafy, tak jak ja w chwili obecnej schodzę z rozmiaru, no to za grosze jestem w stanie sobie naprawdę modne elementy garderoby wybrać, więc to by było tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Dajcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. No i tymczasem borem lasem. Do zobaczenia. Pa, pa!